Tak, jesteśmy, kochani, przygotowani 15 minut przed oficjalnym otwarciem naszego zlotu sylwestrowego. Później idziemy, kochani, na ognisko i ostatnie tegoroczne pieczenie ziemniaka w żarze. Załogi się w większości pozjeżdżały. Niektóre jeszcze pewnie dojadą, bo jadą po 400, 500, nawet 700 kilometrów. Ludzie z Gdańska, praktycznie cała Polska, Karpacz, góry. No mieliśmy nadzieję, że tego miejsca tutaj wystarczy dla wszystkich, ale jak widać, no mimo żeśmy się ścieśnili, to tego miejsca jest mało. Słuchajcie, ja was chciałem powitać serdecznie w mieście Kuźnia Raciborska, na ośrodku Wodnik. My jako Stowarzyszenie Miłośników Kempingowych Przygód, przyznam się bez bicia, organizujemy pierwszy raz Sylwestra. Ja nazywam się Arkadiusz Kulik, jestem prezesem tego stowarzyszenia. Tutaj kolega Artur Gąsiorowski, który filmuje.
Ten, co kasował was.
Ten, co was właśnie kasował i ten, co ma dzisiaj takie kieszenie. To jest mój zastępca w stowarzyszeniu, nasz członek, tutaj brat od Artura, Zbyszek Gąsiorowski.
Członek, tak, jak Zbyszki to dobre chłopaki.
Tak jest. Tam jeszcze mamy Andrzej Kania, który jest tutaj pracownikiem MOPSiR-u, jest w naszym stowarzyszeniu. Dzięki jego pomocy też również możemy tego Sylwestra tutaj zorganizować, a pomoc jego była bardzo ogromna. Jesteśmy mu za to bardzo, bardzo wdzięczni. Jest tutaj gdzieś Irek, Irek, Irek. Irek.
Nie wiem, czy Irek jest w ogóle.
Tam jest, o tam, tam, widzicie? Tam jest Irek z synem, to są również, jest nasz członek stowarzyszenia, wprawdzie od niedawna, ale jest. I jeszcze ktoś tam się do nas z was zapisał, ale nie wiem, czy już dojechał, czy dopiero dojedzie. Jeszcze jadą, tak, tak, bo nie jesteśmy wszyscy.
Pani Justyna.
Pani Justyna. No to jak przyjedzie pani Justyna, to ją też sobie przedstawimy, nie?
Porozmawiamy.
Dokładnie. Słuchajcie, jako pierwszy raz, że robimy taką imprezę, staraliśmy się to zrobić w miarę godziwie, w godziwych pieniążkach. Staraliśmy się dać wam za te pieniążki jak najwięcej atrakcji, żeby wam te 5 dni naprawdę wypełnić tak, żebyście tego nie zapomnieli. Andrzej, poli sie!
Nie ma
gaśnicy! Jak jasny pierōn, włączaj ta syryna!
Nie ma gaśnicy!
I polecioł chop, włōnczył ta syryna, dzwōni do mie, gŏdŏ: „Arek, poli sie”. Ôn: „Co sie poli?” „Chałupa ôd Kurasiowej sie poli”. Jadymy! No to my szlaufy do pōmpōw, pōmpy do wody, jadymy. Jali my na miejsce. Szlaufy ôd pōmpōw, pōmpy ôd wody, kōńcōwki do studni. Co sie ôkŏzało? W studni wody niy ma.
Kurasiowŏ pranie miała przedwczoraj, całŏ woda wylała. To my zaś razem szauflã ôd pōmpy, pōmpã ôd wody, jadymy po woda. A tyle my naloli, że nōm sie po butach loło. Andrzej mioł flaszeczka, wiycie, jak wesoło było, jak my jechali. Przijechali my na miejsce, słuchejcie, i kierownik przijechoł cołkij akcji, niy? Gŏdŏ: „Chopy, co tam sie dzieje?” „No poli sie.” „Kaj sie poli?” Jasny pierōn, chałupa Kurasiowej sie poli jak jasny pierōn, a ôn sie pytŏ, kaj sie poli. No to my gŏdōmy, no tu sie poli. A, poszkroboł sie, gŏdŏ: „Wiycie co, chopy, zostawcie te szlaufy. Weźcie se te wiadereczka i podŏwejcie. Ôn ônymu, ôn ônymu, ôn ônymu, ôn ônymu, a ôstatni ino w ôgiyń niych leje”. No to my to tak zrobili. Wziyni my ône wiadereczka i my podŏwali. Ôn ônymu, ôn ônymu, ôn ônymu, a ôstatni ino w ôgiyń loł. Ale nic to niy dało, bo ta chałupa jakby sie lepszyj poliła. Kierownik gŏdŏ tak: „Chopy, to nic niy dało, weźcie se ciupacki. Ôdrōm weźcie se to, co sie poli, ôd tego, co sie niy poli. Bo jak sie zapoli to, co sie niy poli, ôd tego, co sie poli, to sie spoli wszystko to, co sie niy spoli, ôd tego, co sie zapoli”. No to my to tyż tak zrobili, wziyni my se te siekierki i my...
Skoczymy z butów, ja, jutro?
Ja, jutro możecie z butów wyskoczyć.
To nie bierzemy butów.
<laughs> Także, kochani, ognisko integracyjne. Fajnie się wszyscy bawimy, przyjechali wspaniali ludzie, wspaniałe załogi. Trzeba, o, bliżej pokazać, bliżej, Bliżej.
Poznań wita. Wita.
O. A więc, kochani, ja dostałem informację, że nasi goście już wyjeżdżają z ośrodka Wodnik na kolejkę wąskotorową, pełne dwa autobusy, bo tylu się nas nazbierało. A ja, kochani, szykuję cały czas dla nich tutaj poczęstunek na kolejce wąskotorowej. Zaraz wam to wszystko pokażę. Mamy rozpalone już ognisko. Słuchajcie, no bo trzeba wcześniej go trochę rozpalić, żeby tego ognia trochę było. Tutaj, słuchajcie, już przygotowuję powoli porcję kiełbas. Tutaj, słuchajcie, kochani, grzeje się herbata dla dzieciaków, bo dzieciaki niestety grzańca pić nie mogą, ale herbatę jak najbardziej. Za chwilę tu przyjedzie brat Artura Zbyszek do pomocy. No i tutaj, tak jak wam już pokazywałem, w kamperze ogromny gar grzańca. Ja za chwilę będę szedł na przywitanie gości tutaj na kolejce wąskotorowej w Rudach. Trochę im poopowiadam o tej kolejce wąskotorowej. No i będziemy zaczynali przejażdżkę wozami konnymi po lasach. Miał być kulig, ale widzicie, śniegu jest na tyle, że no nie pozwala to, żeby zrobić kulig, natomiast pozwala to, żeby lasami przejechać się wozami konnymi, a później, jak już wszyscy wrócą, wszystkie grupy, Przesiadamy się na wagoniki wąskotorowe. Czekamy tu jeszcze, słuchajcie, też czekam na taką niespodziankę, o której wam powiem później, bo nie chcę wszystkiego zdradzać. Tu, kochani, już czekają wagoniki na naszych gości, którymi będziemy jechać w kierunku Rybnika. Stacja wąskotorowa Rudy. Tak to, słuchajcie, kochani, tu wygląda. Zimowa sceneria. Semafor, światło czerwone, czyli jeszcze wyjechać nie możemy. A więc, kochani, słuchajcie, pierwszy autobus z naszymi gośćmi już przyjechał. Próbuję teraz cofnąć, bo tu jest, słuchajcie, ciężki wyjazd z tego parkingu. Za nim jest drugi autobus, mniejszy. Także czekamy tutaj na pojawienie się gości. Za chwileczkę podjadą nam tutaj bryczki. Zobaczcie. Czekamy tutaj, kochani, na naszych gości wspaniałych. Autobusy najwyższej klasy, kochani.
Porządna stacja.
Dla Was przygotowaliśmy, są związane ściśle z koleją wąskotorową w Rudach. Kolej ta powstała w 1899 roku, wybudowana przez Niemców, bo były to tereny niemieckie, była budowana w kilku etapach. Pierwszy etap była to budowa linii pomiędzy Gliwicami, Trynkiem a Rudami, tutaj tą stacją. Ta stacja znajduje się tak jakby po środku całej trasy, która liczy 51 kilometrów i 100 metrów do Raciborza Płonia. Stacja w Raciborzu Płonia po powodzi nie została już odbudowana i skrócono tą trasę do Raciborza Markowic o całe 6,5 kilometra.
To, co tutaj widzimy, jest to lokomotywownia, wagonownia i warsztaty remontowe zlokalizowane dokładnie w środku całej tej trasy. Linia ta funkcjonowała do lat 1966 jako przewozy pasażerskie i została zamknięta. Miało to po 45. roku Polskie Koleje Państwowe. Później przejęły to Górnośląskie Koleje Wąskotorowe i odbywał się tutaj do 1992 roku ruch towarowy, czyli
Jadać na jakiś temat, trzeba wszystkiego spróbować.
Już ci przynoszę. Kiełbaskę tam jest, ale kawałek, wiesz co, urwany. Masz, idź tam. Andrzej, daj kiełbaskę dla Krzysia. Ten kawałek.
Chodźcie, kochani, na bryczki. No i pierwsza grupa już przyjechała, a my będziemy pakować kolejną grupę.
Żeby nie pogryzły.
Jest koń. Jest koń.
Koń, który mówi.
Masz konia.
Poczekajcie chwilę, stójcie, poczekajcie, poczekajcie.
Kunie.
Mama.
Weź mi zadzwoń, to ci zastawię, wiesz? To wiela, powiedz mi, jest druga, o kerej bydziecie nazŏd?
No i ale wiesz, ale już widzę po swoim brzuchu, że to po świętach znowu troszeczkę wróciło i wiesz, już było 15 kilo i tu już widzę, że jest 10 kilo już tutaj jest, i to znowu tutaj nadrabiać.
No to, kochani, przetacza nam się lokomotywa, czekamy na ostatnią bryczkę. Zobaczcie, wszyscy już siedzą, czekamy. Jeszcze jedna rodzina do nas dojedzie. Z bryczki dojadą i takŏ rodzina jeszcze do nas dojedzie. Zobaczcie, wszyscy zadowoleni póki co. Wagony pełne.
Cześć!
Cześć! O.
O, zobaczcie, zadowolone gęby.
Ausweisen, Kontrolle.
Jani, pani Maju!
To tak idzie, robi zdjęcia. Zaatakowali nas.
To jest ta niespodzianka.
Jadę bez dokumentu. Mogę się tym trójkołowcem przejechać.
Alles!
Cicho, patrz,
Alles Papiere!
Panie, koń, koń! Koń! O, czarnucie.
Do osobistej kontroli.
Niemcy.
To mi się podoba.
Kieliszek zostaw!
Już nie wróci do pociągu.
Telewizja.
A tamten leży.
Entschuldigung! Entschuldigung! Deine Kollege kaputt! Partisanen!
Zmartwychwstał. Jesus zmartwychwstał! Jesus! Ja pierdolę, nie spodziewałem. Bo rak kibla zrekompensował ten czyn. Pali się, nie ostro! Arek, dawaj ostro!
Jak się spali, to co?
To zostawcie te rączki, nie wyrzucajcie tego, żeby nie było potem jakiejś komedii, dobra?
No, no, no. Myślałem, że...
Proszę na drugą stronę.
Uważajcie Państwo na tą dekorację, nie?
Tak, nie.
Żeby się nie zapaliły.
No ale to ja mam, a kto będzie kręcił? Ja mam trzymać i kręcić.
Tak raczej na zewnątrz trzymać, nie?
Na tą dekorację, żeby Państwo uważali. No i przede wszystkim na siebie, nie?
Tak naprzeciwko.
Przede wszystkim.